Naszym tematem są reakcje katalityczne, przy których używamy katalizatora. Mamy tutaj przykład reakcji przy użyciu katalizatora. Jest to reakcja tlenku azotu 2 z bromem, w wyniku czego powstaje nam produkt pośredni, który w dalszej reakcji z chlorem odtwarza nam brom oraz powstaje nam chlorek nitrozylu. W wyniku sumarycznego zapisu reakcji brom występuje nad strzałką jako katalizator. Wykonamy doświadczenie pod tytułem Katalityczna redukcja jonów manganianowych 7. Przygotowane są trzy kolby, w których każdorazowo umieszczona jest woda. W pierwszej kolbie dodatkowo dodajemy manganian 7 potasu. W drugiej kolbie dodajemy poza manganianem 7 potasu kwas szczawiowy oraz kwas siarkowy 6 oraz w trzeciej kolbie dodajemy manganian 7 potasu, kwas szczawiowy, kwas siarkowy 6 oraz jony Mn2+, manganowe 7, manganowe 2, które są jednocześnie produktem tej reakcji. W wyniku przeprowadzonej reakcji w pierwszej kolbie zauważamy fioletowe zabarwienie z powodu próby kontrolnej. W drugiej kolbie zauważamy powolne odbarwienie roztworu, zaś w kolbie trzeciej obserwujemy szybkie odbarwienie roztworu. Reakcja przebiega według podanego schematu. W kolbie trzeciej można zaobserwować, że w wyniku dodania jonów Mn2+ reakcja przyspiesza, więc wysnuć można wniosek, że jony Mn2+ są katalizatorem, bądź można powiedzieć dokładniej autokatalizatorem reakcji.